Hejo, hejo, z tej strony Benio i dzisiaj mam zamiar przedstawić wam ostateczną teorię na temat E siedemset pięćdziesiąt. Na samym wstępie chciałbym wam bardzo podziękować, ponieważ bardzo dużo subskrypcji wleciało dzięki moim teoriom, więc jestem wam z góry bardzo wdzięczny. Ta seria będzie się na pewno lepiej rozwijać dzięki wam. No, ja bez dalszych ceregieli zapraszam do oglądania. Czym ostatecznie jest E siedemset pięćdziesiąt? Więc tak, E siedemset pięćdziesiąt nie było nikomu znane, nikt nie wiedział jego nazwy, do czasu, kiedy Mattel wstawił zdjęcie. I mam tylko tyle do powiedzenia. Mattel, ty k***o! A teraz to powiem tyle. E siedemset pięćdziesiąt ma się nazywać Scorpius Rex. Tyle było o tym komentarzy pod filmami. No ale tak, Scorpius Rex. I od razu na wstępie mówię, że E siedemset pięćdziesiąt nie ma nic wspólnego ze Skorpionem. Więc dlaczego nazywa się Scorpius Rex? Otóż dlatego jest dinozaur, który ma na nazwę Skorpiovenator. Co można sądzić po kształcie czaszki Scorpiusa Rexa. Porównując ją do czaszki Skorpiovenatora, wygląda niemalże identycznie. Widać też, że Scorpius Rex posiada no-, nogi identyczne do nóg Velociraptora. Czyli to będzie mieszanka na pewno jeszcze innych gatunków dinozaurów, ale tak, Scorpius Rex jest mieszanką Skorpiovenatora, Velociraptora i jak sądząc po nazwie Rex, może być albo połączeniem też Indominusa Rexa, albo Tyranozaura. Na ten czas nie wiem jeszcze wiele na temat Scorpiusa Rexa, ale Mattel bardzo zepsuło oczekiwania wielu słuchaczy. Kiedy nikt nie wiedział, jak ma wyglądać Scorpius Rex, wtedy wszyscy czuli taki, taki smaczek niepewności. Nie wiedzieliśmy, czym może być. Czy to może być jakaś nowa hybryda, czy to może być jakiś dinozaur, który był, występował w trylogii już Parku Jurajskiego, a Mattel to wszystko zrujnował, stawiając zdjęcie, które ma przedstawiać Scorpiusa Rexa.
Ja tylko mam nadzieję, że DreamWorks i Universal teraz sprzedadzą wielu słuchaczom, którzy uważali, że E siedemset pięćdziesiąt to jest Scorpius Rex, takiego wielkiego plaskacza w pysk. I stawią jakiegoś innego dinozaura niż ma być Scorpius Rex. No. To było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Że DreamWorks w końcu coś zrobi z tym. A ja już nie przedłużam i do usłyszenia.